I popychamy partnera, zmuszamy go do kroku w tył i wchodzimy w osotogari. Ciach. I zaznaczamy osotogari. I znowu stanęliśmy, popchnęliśmy nogę i osotogari. Zwracamy uwagę, żeby dojść do niego, postawić go na pięści. Wymach, zaznaczenie rzutu. Tułów wyprostowany, prosto, nie pochylamy się tak, bo to się nie da nic zrobić. Biego czym prościej, tym lepiej. I znowu sobie i zaznaczamy stół. Jeszcze raz. Partner stoi. Popycham, tak jakbym chciał robić kouchigari, co nie? Partner reaguje, nie tak, że ja go muszę kopnąć w tą nogę, że aż mu odpadnie. Tylko odstawia nogę, ciach. I odstawia. Na końcu rzut. Spróbuj.